Mój łuk będzie ci służył.
Możesz na nas liczyć. Ależ to spory kawał drogi.
Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Czego ci trzeba? Nadchodzimy. Ruszać się. Potrzebujesz trochę prawdziwej siły?
Psy. Czego?
Tak jest, szef.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Tak jest, szefie. Co, tak daleko?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tak jest, szef.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Tak.
Mój panie! Jakieś polecenia? Strzały gotowe!
Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
My są pałkarze. Czego ci trzeba? Ruchy, ruchy! Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Co, tak daleko?
Dokąd idziemy? Ależ to spory kawał drogi.
Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Czego? Co, tak daleko?
Czekamy na rozkazy. Karbować strzały!
Tak jest, szefie. Tak. My są pałkarze.
Wiadomość od wieprza.
Wieprz jest dziś jakiś nieswój. Wieprz może wpaść w kłopoty.
Lwy atakują, panie.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Czego?
Zawsze gotowi. Dokąd tym razem? Nie ma sprawy.
Tak jest, szefie. Szarżowa! Tak.
Wiadomość od wieprza.
Ja, świnka nie umrze. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Wiadomość od lwiego serca.
Dobra robota, mój lordzie! Nasza królewska mość jest pod wrażeniem twoich osiągnięć.
Wiadomość od lwiego serca.
Sztandar królewski jest w poważnym niebezpieczeństwie. Musisz przyjść mi z pomocą.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. Już wyruszamy. No to w drogę. To pestka.
Czego?
O, możesz na nas liczyć. Tak, mój władco.
Tak jest, szef. Nawet się nie zorientują, że już są sztywni. Tak. My są pałkarze. Czego ci trzeba? Co, tak daleko? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Już są martwe. Czego? Tak jest, szef. Tak.
Wiadomość od wieprza.
Ja, świnka nie umrze. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Czego ci trzeba?
Wiadomość od lwiego serca.
Dobra robota, mój lordzie. Nasza królewska mość jest pod wrażeniem twoich osiągnięć. Tak?
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Czego? Przecież oni są tchórzem. Tak jest, szefie. Nadchodzimy. Tak. My są pałkarze. Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Ruszać się, psy.
Lord jest atakowany.
Czego? Tak jest, szef. Co, tak daleko? Tak. My są pałkarze.
Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Czego?
Wiadomość od wieprza.
Wieprz jest dziś jakiś niezły. Wieprz może wpaść w kłopoty.
My są pałkarze. Ruchy, ruchy! Nadchodzimy. Czego ci trzeba?
Łucznicy w gotowości. Kawałek drogi.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Czego? Tak jest, szef. Tak.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Lord jest atakowany. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Za mało pracowników, za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. My są pałkarze. Już są martwi. Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Ruszać się, psy. Czego? Przecież oni są tchórzem podszyci. Tak jest, szefie.
Ta. Ruchy, ruchy! Nadchodzimy. Ruszać się, psy. My są pałkarze, chłopaki.
Czego ci trzeba?
Rozdepczemy ich na miazgę. Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Naprzód! Dorwijmy ich! Czego? Jesteśmy tuż za tobą.
Wiadomość od wieprza.
Nie, świnka nie umrze. Nie, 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 nie.
Ruchy, ruchy!
Wiadomość od lwiego serca.
Dobra robota, mój lordzie! Nasza królewska mość jest pod wrażeniem twoich osiągnięć.
Wiadomość od lwiego serca.
Zapach zwycięstwa unosi się w powietrzu, mój przyjacielu.
My są pałkarze. Już są martwi. Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły?
Czego?
Tak jest, szef. Tak. My są pałkarze. Nadchodzimy. Ruszać się, psy. Przecież chłop, przecież chłop, przecież chłop, przecież chłop już są martwi.
No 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 nawet się nie zorientują.
Zorientują, że już są sztywni. Tak jest, szefie. Czego ci trzeba? Co, tak daleko? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Przecież oni są tchórzem.
Czego? Tak jest, szef. Tak.
Wiadomość od wieprza.
Wieprz jest dziś jakiś nieswój. Wieprz może wpaść w kłopoty.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Chłopaki.
Rozdepczemy ich na miazgę. Czego? Nawet się nie zorientują, że już są sztywni. Tak jest, są martwi.
Tak jest, szef.
Tak.
Ludzie wcale się ciebie nie boją, mój panie. Ludzie wcale się ciebie nie boją, mój panie.
Doskonale.
My są pałkarze. Przecież oni są tchórzem podszyci. Czego ci trzeba? Ruchy, ruchy!
Jesteśmy atakowani.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Nadchodzimy.
Twoja popularność spada.
Ruszać się, Ta.
Tak jest, szef.
My są pałkarze. Czego ci trzeba?
Wiadomość od wieprza. Wiadomość od lwiego serca.
Dobra robota, mój lordzie! Nasza królewska mość jest pod wrażeniem twoich osiągnięć.
Czego?
Jesteśmy zwycięzcami.